Cześć, witam z mojego warsztatu. Dzisiaj dość nietypowy projekt, półeczka dla szefowej. Naszych dwóch działowych MacGyverów, czyli Piotrek i Bartek, postanowili zrobić szefowej półeczkę pod lustro. Troszeczkę mnie przeraził ten pomysł. Deseczka, podstawka. Postanowiłem to troszeczkę stuningować. Czy mi się uda, zaraz zobaczymy, ale spróbujemy coś z tego zrobić. Na początek zrównamy boki, trochę to oczyścimy, zaolejujemy i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Sam pomysł nie jest najgorszy, chyba nawet częściowo go wykorzystam, jeżeli chodzi o kształt. Nie będę tego prostował, przeciwnie, spróbuję z tego zrobić element dekoracyjny. Czy się uda, zobaczymy za jakiś czas. Pierwsze ukośnica, równamy, równamy dechę. Dobra, jedziemy z koksem. Szlifowanie. Spróbujemy wydobyć naturalne piękno z tego drewna poprzez pogłębienie kłębów. Do tego celu na początek użyję bardziej drastycznego narzędzia, czyli szczotki drucianej, a później pogłębianie i dopieszczanie szczotką winylową.
No już decha trochę lepiej wygląda, bo dosłownie, nie wiem, w pięciu minutach szlifowania, może trochę więcej, decha zaczyna nabierać takiego troszkę lepszego sznitu, ale ona jest za ładna. E, trzeba by coś z nią zrobić. Spróbujemy ją troszeczkę zniszczyć. Do tego, tego celu użyję noża. Pierwszy pomysł na tą deskę był taki, żeby to wyfrezować <clears throat> tak na elegancko, ale zapomniałem, że frezarkę pożyczyłem Wiesławowi. Zdrowie Wiesława. Monika będzie miała po prostu wykończoną dechę ręcznie. Nadal mam dylemat z tą podpórką. Nie wiem, co z nią zrobię. Trochę ją trzeba obskubnąć. No i słuchajcie, po prawie godzinie zabawy mamy coś takiego. Myślę, że ma to coś w sobie, na pewno jest troszeczkę lepsze niż, niż poprzedni projekt. No to bierzemy się za woskowanie, olejowanie.
Minęło piętnaście minut. Czas zobaczyć, co nam z tego wyjdzie. Trochę czas się zrobił, ale to nie ma znaczenia większego. Magic gąbka. I przecieramy. Przecieramy, wcieramy dokładnie, wyciągając nadmiar na gąbkę. Tak wstępnie przygotowana półeczka teraz musi sobie obeschnąć yy, na kaloryferze. Yy, jutro będzie można ją już w miarę przenieść, skręcić i zawiesić. To wszystko na dzisiaj. Yy, cała operacja trwała troszeczkę ponad półtorej godziny. No troszeczkę czasu zajęło. Myślę, że efekt będzie w miarę przyzwoity. Pozdrawiam. Do zobaczenia.